Hello everyone, tu Flipinski, witam was z serii gry free to play. Jesteśmy sobie znowu w Dragon Nestie, ze mną jest Lelo i Dayuki.
Cześć.
Siemanko.
I ciśniemy, e, robimy jakiegoś dungeona, robimy jakiegoś e, questa. Jak widzicie, tu świeci się na żółto, czyli to jest e, Abyss, tak.
Abys!
E, to jest taka linia fabularna.
Ale dostaniemy pieniążki.
Okej.
Nic nie dostanę, dostanę jedenaście procent.
I ciśniemy to na Abyssie, na najtrudniejszym poziomie trudności dla tam kilku osób, ale dla
Dla kozaków.
Więc, więc się z nas nie śmiejcie.
największych kozaków najtrudniejszy poziom trudności to jest... Będzie taka jadka, no ale ciśniemy, zobaczymy, co z tego będzie.
Czyli Dayuki będzie umierał.
A, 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 Atrox.
E, Dayuki, w ogóle tak, ja jestem Warriorem, Lelo jest e, wiadomo Archerem, ale Dayukiego jeszcze nie było. Dayuki też jesteś Warriorem, tak?
Ja? Tak.
Dobra, i ciśniemy. O, to jest, już wcześniej to robiliśmy chyba, nie? Charge, Airship.
No, tylko że będzie inny boss.
A, będzie co innego, dobra. No to na razie jakoś idzie. A to są nietoperze. Ej, ale nawet nietoperze już tutaj są silne. Trzeba...
Nie. Ej, Flipin!
What?
Ile masz hapsa ogólnie, tak?
Eee, pięć tysięcy dwieście trzydzieści siedem.
Aha, niemożliwe.
Dlaczego?
Jakim cudem, jak ja mam dwa siedemset?
<laughs> No dobrym tankiem jesteś.
Nie no, serio, jakim cudem?
Nie wiem, bo jestem dobrym graczem.
Ale serio mówisz, czy mnie oszukujesz teraz?
No, możesz zobaczyć sobie na filmie.
Jakim? Masz wszystko pewnie zaenchantowane.
No, trochę enchantowałem. E, co do odcinków właśnie z Dragon Nesta, to czasem będą się pojawiać, e, teraz trochę ponagrywamy. Jak macie jakieś prośby, żebym wam coś pokazał, na przykład jak enchantować, to możecie pisać. Ale to pewnie można znaleźć w necie. My sami do tego doszliśmy, po jakimś dłuższym czasie. Dobra. O, piąteczka, to jest najprzyjemniejsze. Wy pewnie wszystko zbieracie. O! To jest zatrute, ja nie ogarniam, co jest zatrute, a co nie już.
Jak masz plus, a jak minus to jest
No jak jest minus...
Ale ja nie widzę tego właśnie, to jest najgorsze.
zatrute. To jakbyś coś, to będę mówiła, to jest zatrute do was.
Spoko.
Ślepy Flipin jest ślepy.
Ej, tu jest jeszcze jedna.
A czemu nie mogę tego machnąć? Machnijcie to.
Chociaż nie, bo to musi Lelo.
Aha. Bon bitch. A, trzeba było ją rozwalić, dobra. Ziup, lecimy dalej.
Ja nic nie muszę.
Myślisz, że co, że jesteś jakąś... Co?
Jestem łucznikiem.
Zium. Dobra, wezmę to. Tutaj będą minotaury, takiej... A, tutaj są... O, ich nie lubię. What? Zabieracie mi ich, ja też chcę trochę. Frajdy.
Unikajcie piorunów.
No wiadomo.
Nie wiem, czy Dayuki wie.
A, a...
Dobra, i tak dostałem.
Ała!
O, ale mu przewaliłem.
Dostałem z pioruna.
Zium, a sobie zjemy.
A, to właśnie widzę, że wiadomo dla was.
Ała! Nadal.
A przecież ja je miałem na...
Oni szybciej kastują te spele na tym poziomie trudności.
Ej, na normalu ja je miałem na piątkę.
No, to nie tutaj, to jest Abyss. To jest hardcore. Ale to na ra- No, na razie, na razie tu jest, to jest jeszcze nic, później będzie hardcore.
Howling Abyss, lol. Ej, chodźcie po skarba!
No, tu jest skarb, bierzemy skarba jeszcze. Lolo.
Majne!
A.
No, zbieraj, zbieraj, zbieraj. Pieniążki.
Cygan.
<laughs> Jesteś cyganem, jolo. Uf.
Ej, nie wiem, czy na Abyssie nie ma przypadkiem dwóch bossów.
No, bardzo często. W sensie my tak mieliśmy, z harpiami na przykład.
Tam było pięć bossów.
Tutaj jest ten włochaty Minotaur chyba.
Zobaczymy. Bo to w sumie robimy jakiegoś teraz questa. Ja nie wiem, co to jest, ale chcę to.
Ja nie mam questa, ja po prostu sobie z wami przychodzę dungeonek.
O, jak miło. Dobra, tego nie możemy machnąć, nie, musimy iść tam.
Ja już to robiłem.
Um, nie, my też to robiliśmy, ale tu jest znowu, tu jest powtórka.
No tutaj musimy to jeszcze.
W sensie inna misja.
No wiem, wiem.
No. Oj, nie toperze, real.
Nie, to są te orki, warriory. Tankowate gówno.
O, ktoś tu przyszedł. Fioletowy. O, aha, mini boss taki. Spoko. Na tym poziomie trudności, nie?
No.
O, ła, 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 ła. Ja sam to zmykam. A ja... No taki... Tak szczerze to taki mały boss, boss tutaj jest sil dużo silniejszy od bossa głównego na jakimś easy czy normalu.
Heavy slash.
O, ale pięknie mi się teraz nagrywa. Ojej, a ten typ się regeneruje.
Why?
Dobra, główny ten ziomek już padł. Dobra, elegancko. Jeszcze to żyje, ścierwo. Ale silne to jest. Wszystko jest tak tankowate na tym poziomie trudności. What? No dobra.
E, zbierajcie pieniążki dla mnie.
Pieniążki, pieniążki.
Cyganie.
Cyganie. E, czekają z muzyką.
I roją anioła?
E, what? A nie, a, okej.
E, rozwalamy wszystkie te kryształy na
What?
No nie, bo...
hardkorze.
No w sumie... Albo z tego...
Ej, to jest coś nowego. Tutaj nie byłem nigdy.
Ej, tego nie ma na normalnym.
No.
Jest jakieś ciemno w
Ej,
O nie.
ogóle.
czemu tu jest ciemno?
No wcześniej nie było. Widzisz, trochę się to zmienia wszystko.
A, halp ma...
Aha, no i zaczyna się z mega bałagan.
Mhm. Dobra, i nie damy rady tego przejść. Nie, to jest...
Nie no, to jest trochę hardkorowy poziom trudności, jak widać.
Ej, ja nie mogę się ruszyć!
Ja im nic nie robię, nic nie robimy.
Ła, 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 wszyscy na mnie.
What the fuck? Jaki bajzel! Jaki bajzel? Nie no, bez kleryka myślicie, że to da się przejść?
O.
Da się. A ile macie tych kryształów życia, jakby co?
Ja mam pięć siedemnaście.
Ja mam zero.
Spoko, spoko, spoko. Ale syf, ale syf.
Ej, mogłem w sumie ich, tych wszystkich kryształów od razu nie rozwalać.
No, znaczy teoretycznie tak, ale nie byłoby takiej zabawy.
Ej! Weźcie mi pomóżcie, bo ja nie mogę się ruszyć.
No ja nawet nie widzę cię, Lelo, tutaj są same minotaury. Czy co to jest?
To są, to są napalone, owłosione minotaury.
O, no unik, unik, nie mogę się...
Padłem.
O, ale mi przywalił, what the fuck, ale jak to walnęło głośno.
Ale mnie ktoś uderzył.
Jak to walnęło głośno. Ej, ja się nie mogę ruszyć, autentycznie.
Ja też nie, jeszcze umrę.
No naprawdę.
O, chyba mi się... Ej, chyba mi się popsuły i te...
A ja nie żyję.
Ej, no, bardzo możliwe, że ci się popsuło, bo słyszałem jakiś hałas. No ja już nie żyję też.
No, bo mam teraz wszystkiego, wszystkiego mniej i biję im jeszcze mniej.
Aha, no to świetnie. Ej, ja bym chciał, ja bym chciał coś zjeść, o.
A to jeszcze nie jest boss, nie? Fajnie.
No to także świetnie, świetnie, świetnie.
To jest nic.
Ej, oni przerywają moje wywał-, wywalenie.
O. No ja też nie mogę, ja też nie mogę, dobra. Ej, te stuny.
Ja zabiłam dwóch już.
Dobra, już padałem powoli. Już najgorsze za nami, najgorsza fala już sobie poszła. O, wave'u! Dobra.
E, ciekawe jak boss będzie wyglądał na tym poziomie.
Y, trochę się spociłem, prawdę mówiąc. Ej, potrzebuję coś y, zjeść, wyhealować się, błagam.
No ja straciłam życie.
Ja nie straciłem.
Bo nawet się tak nie...
Powinniśmy mieć taki cały team, Sork, y, Klerk i w ogóle.
No, przydałoby się, jakbyśmy mieli klera jakiegoś, to byłoby miodzie. Kurczę, nie ma nic do żarcia.
Ale to by nie było śmieszne.
Ja mam poty niby.
Masz tutaj, ej.
E, nie jedz tego, nie żryj.
Masz tu.
E, tak.
Dajuki na serio chcesz to przegrać.
I don't know.
Dobra, lecę dalej.
Nasza super misja.
Dobra, chodźcie do T P.
Mhm.
A, to jest chyba final bossu, a nie, jeszcze nie.
Nie.
What, ale to jest męczące. Huch.
Ej, czemu nie możemy tu jeszcze wejść? Czegoś nie rozwzięliście.
Pewnie coś, jakiś no, mob nie jest.
Nie w tą stronę, ziemniaki. Ja wiedziałem, tak chcę iść w drugą stronę, tak oni...
Jak to?
O, gdzie oni biegną? No dobra, biegnę do nich. No i zawsze się to tak kończy.
Dawaj koper.
Pieniążki.
Pieniążki, pieniążki.
LOL! Aha, bo stamtąd przyszliśmy.
No.
No chodźcie.
Już, już biegnę, lalunio. No, zjadłem coś, mam tylko tysiąc H P. Chyba.
Też.
A ja mam fula, ale padłam.
O, no przyjemny, przyjemny.
Ej, no to bossu, mówiłem.
Mhm. Pewnie będzie ich z dziesięciu.
No to będzie ciężko.
I będą mieli pięć żyć.
No.
Nie, ile ma żyć? Ma cztery.
Aha.
Byłeś blisko.
E, spoko, także balans, balans, balance and hopping.
Ale mu tons of damage wkłada. O.
Ale jego łatwo unikać, jak jest jeden duży, to da się go uniknąć. O shit. No tak, łatwo unikać go. Zmarnowałem dodge'a.
Ej, wy go, on was wali, ale ja go obijam i on nic mi nie robi, więc jest w sumie nieźle.
E, tak, ja na przykład leżę.
Tak, jak dla kogo?
<laughs> Dobra, już nie jest nieźle, biją mnie te małe.
Chciałbym kiedyś wstać.
Ale syf, ale syf, ale syf, ale syf. Dobra. O, nie, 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 nie. O, unik, dobrze. Ej, zabraliśmy mu jeden pasek, no sensacyjnie. Idzie to.
Czy nie, nie podniecaj się tak.
Nie.
<laughs>
<laughs>
Ja już prawie nie żyję, ale co tam. No wstawaj, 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 flipy, wstawaj!
No to ja też. Lelo całe H P.
No. E, ej, ich jest dwóch, czy ja miałam jakiegoś laga?
Miałaś laga, nie może być ich dwóch, to by było nierealne do przejścia.
Ale tam jest, yy, że proponowane party jest cztery.
No, to jest dla czterech osób.
Padłem.
Ja też już nie żyję. Wyprowadzę mu parę ciosów, ale... Kurde, nie mogę się ruszyć! sto H P! Moje sto H P! Miau.
Ej, podniosłem takie coś i mam criticala więcej, fuck yeah.
O, to jest dobre, to jest dobre. Ja nic nie widziałem takiego. Dobra, wstałem, już zmarnowałem jedno życie niestety. Czego się nie robi dla dobrego materiału. O, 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 o. Dobra, ja mam szybki, yy, szybkie wstawanie przynajmniej.
Au. Jest. A on mnie depcze.
Dobra.
Jej, jeszcze tylko dwa życia ma.
No, jeszcze trochę, jeszcze trochę, jeszcze trochę.
Jeszcze wyżej.
Nie, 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 nie. Dobra, uniki.
Ej, ja pomorduję te małe, może one dadzą coś do życia, w sensie mi by się przydało.
No, możliwe, że dadzą, dadzą. Ale one padają od A O E. Jak... O, ale unik w złą stronę.
No jak walimy z tej naszej piątki flipping, to...
No.
Ej, komuś się rozwaliło coś. W sensie...
Mi się chyba coś, jakieś rzeczy... Aha.
Ej, to żeby ci się broń nie popsuła, bo to będzie smutne akurat. Ajajaj, ajaj.
Zapomniałem sobie naprawić wszystkiego przed quest.
No to Lipton. Magabuś, co?
Właśnie ja miałem taką rozkminę, oni gadają po japońsku czy po chińsku?
Moja piątka. Oni moim zdaniem gadają po swoim języku wyimaginowanym. Dobra.
Może.
Ej, on mnie zabił jednym trzastem.
No, ty jesteś papierem totalnym.
Jak jesteś archerem, to co ty chcesz?
Ja...
Kurde, nie mogę wykastować piątki teraz jakoś. A dobra, już schodzi, już schodzi, już schodzi, już schodzi.
Jej, jeszcze jeden.
We trójkę to jakoś jeszcze idzie, bo w... jak próbowaliśmy z Lelo w dwie osoby to zrobić, to masakra, masakra.
Ale zrobiliśmy.
Ale zrobiliśmy, tylko padliśmy więcej razy niż tylko jeden. Wtedy to chyba po trzy razy popadaliśmy, czy cztery.
No padli... Ja cztery, bo nam pozostało po jednym.
No, także to nie było opłacalne za bardzo. No.
No ale co one robiły?
No.
Płonąłeś?
Ej, cały czas w powietrzu. Dobra, no wstawaj, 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 wstawaj. Go, go, go. O, ten już na mnie czarżuje.
Jak mam wstać?
Ach.
Ej, weź mnie osłaniaj troszkę.
To jest Minotaur Hater.
Ale to ty nie podchodź do niego tak blisko. O, ale nie obalił.
On, on do mnie podbiegł.
No.
Pieniądze!
Slow motion. Siu. O, jedzonko, gdzie no? Nie wiem, co to jest, ale chcę. Chcę wszystko. Dawać hajs.
Jest, i co dostaniemy? Najlepsza ocena A. No, całkiem spoko.
A.
What, ale to było męczące.
Wolałabym S S S.
O, ale dostaliśmy.
Dobra, ja chcę teraz piękną skrzyneczkę. E, będzie brązowa.
Gibę.
E, no, moja ulubiona.
No ja mam brązową.
Ale fart lelo. Fart.
<laughs>
<laughs> Ja mam akurat...
Najlepsza.
Ej, ej, daj mi to.
Dobra. O, to będzie coś niezłego, ja chcę. O, mam opaskę jakąś e, od kobolda.
Ej, tu jest jakiś królik?
Na Archera, o to dla ciebie, Lelo, mam coś fajnego.
O, on mi dał jakieś rzeczy.
Dawaj.
Wszystko dla mnie, pisze, że dla mnie, kapitan Lelo.
Dawaj hajs. Ej, nie, ja też chcę coś, dawaj. Panie króliku.
Ej, bo to nie fair.
Nie mam miejsca.
Ha, ha, ha.
Haha, e, wszystko wam zabiorę, dzień dobry.
Ole, ty masz jakieś orby dla sorków.
Wyrzucę coś.
Coś jeszcze?
Czekaj, bo ja muszę coś wyrzucić, bo mam tyle rzeczy. W sensie...
Dobra, to nie wyrzucaj, albo daj mi, ja to ci poniosę. Zaopiekuję się tym.
Tak. Ja mam buty dla kleryka, nie potrzebuję.
Lelo, zaufaj mi, dobra.
Czekaj.
Zróbmy taniec zwy- zwycięstwa.
Dobra, to nie zwycięstwa. Teraz będzie jakaś e, graficzka, jakaś animacja, taka scenka. Także e, to nie będzie nic ciekawego. Ja się... E, my się tutaj możemy zbierać.
A, a, a. A, tr...
Jakby co, jak chcecie zagrać w Dragon Nesta, to możecie rejestrować się z reflinku w opisie.
Ej.
A my się z wami żegnamy i do następnego. Cześć, trzymajcie się.
Badofado. Siemanko.
Cześć.